Więc
Hej, witajcie w tym filmiku. Em, ze mną jest K, K M Games.
cześć.
I to jest mój pierwszy filmik takiego typu. Um,
No i dzisiaj razem z y, The Molly L P S nagramy ten sam quiz i zobaczymy, co nam wyjdzie. Ile dzisiaj nagrywamy quizów? Dwa?
nie wiem, możemy nagrać tyle, ale coś mi same quizy nie chcą się włączyć.
Dobra. A więc y, ja już zacznę i pierwszym quizem, jaki dzisiaj zrobimy, jakiej płci jest twój mózg?
A. O, dobra, też to robię.
A więc serdecznie Was zapraszam na kanał The Molly L P S.
A ja was zapraszam na K M Games.
I,
I co? A, i subskrybujcie i lajkujcie.
i,
Komentujcie. I mam drugi kanał Kolorowa Modelina.
i zapraszam też na jej drugi kanał, um, Molly Game. Dobra.
No, dobra.
Słyszysz niewyraźne miauczenie. Jak łatwo możesz zlokalizować kota bez rozglądania się wokoło? Jeśli zastanowisz, możesz go wskazać.
Jeśli się zastanowisz, możesz go wskazać.
Możesz go wskazać bez zastanowienia. Jesteś pewny, czy mógłbyś go wskazać? Chyba. Jeśli zastanowisz się, możesz go wskazać. Jak łatwo możesz zapamiętać piosenkę, którą przed chwilą usłyszałeś? Hmm. Czysto, czysto pod warunkiem, że jest prosta i rytmiczna.
Jest bardzo łatwe, możesz zaśpiewać jej kawałek czysto, możesz zaśpiewać to trudne.
No, to jest bardzo łatwe. Możesz zaśpiewać ją kawałek czysto.
No, też to zaznaczałam.
Do ciebie, ciebie osoba, którą spotkałeś kilka razy.
Dzwoni do ciebie osoba, którą spotkałeś kilka razy. Czy łatwo ci rozpoznać jej głos w ciągu kilku sekund, zanim się przedstawi? Um,
Ja bym rozpoznała głos przynajmniej w połowie przypadków.
a dla mnie, no, jest dla mnie łatwe. Znaczy, nie. Lepiej to drugie.
Jesteś w towarzystwie zaprzyjaźnionych małżeństw. Dwie osoby spośród obecnych mają potajemny romans. Czy wykryłbyś ich związek? Niemal zawsze. <laughs>
<laughs> um, połowie przypadków.
Jesteś na dużym spotkaniu towarzyskim. Zostajesz przedstawiony pięciu nieznanym ci osobom. Czy łatwo będzie ci przypomnieć sobie ich twarze na wspomnienie ich nazwisk następnego dnia?
Następnego dnia. Y,
Ja mam jakoś tak, że ym, jakby robię sobie zdjęcie ich twarzy w swoim mózgu i y, mam takie jakby takie zdjęcie profilowe, coś takiego.
y, ja tylko...
Będę miała większe z nich.
Ja będę pamiętała tylko niektóre, <laughs> bo ja nie mam aż tyle.
Czy łatwa była dla ciebie ortografia i pisanie wypracowań we wczesnych latach szkolnych?
Czy <laughs> trudno to powiedzieć.
Mm. <laughs> Ja miałam chyba jedną łatwą taką.
Dla mnie były Obie rzeczy były dla, dla mnie łatwe.
Dobra, ja zrobię... Ja zrobię jeden quiz, bo już będzie długo trwał, a filmiki dosyć długo się u mnie przesyłają, więc... Postrzegasz miejsce na parkingu, ale musisz wyjechać na nie tyłem, a miejsce jest dość wąskie. Wjeżdżasz tyłem, ale uważnie.
No.
Jak kiedyś byłam na parkingu, moi rodzice zaparkowali samochodem, jakaś pani z tyłu nas zaparkowała normalnie o tak. O tak, o, jak widzicie ten biały kursorek, to tak jakaś pani zaparkowała o tak krzywo, nie?
Serio. Po trzech dniach spędzonych w nieznanej ci miejscowości ktoś cię pyta, gdzie jest północ.
<laughs> Jest mało prawdopodobne, żebyś umiał wskazać.
No właśnie.
Jesteś w poczekalni u dentysty z paroma osobami tej samej płci. Jak blisko którejś z nich możesz usiąść, nie czując się niezręcznie? Mniej niż piętnaście centymetrów jakoś tak. Odwiedzasz nowego sąsiada i prowadzicie rozmowę.
No.
W tej tle słychać kapanie z kranu.
Kompanii.
Poza tym w pokoju jest cicho.
A ja, a ja przy, przy, przeczytałam kompanię z kranu.
Mm. Chyba bym zwróciła uwagę na ten dźwięk i natychmiast próbowałabym go zignorować. Jak mózg, twój mózg jest w połowie skonstruowany jak mózg kobiety, a w połowie jak mężczyzny. Decyzję podejmujesz w miarę szybko.
U ciebie pół na pół? U mnie też pół na pół.
No, a co No, mamy tak samo. Dobra, a więc to wszystko w tym filmiku.
No.
Mam nadzieję, że Wam się spodobał. I do zobaczenia w kolejnym.
I no właśnie.
Cześć!
No, e, w ogóle mm, tam już tutaj tam game zakończyła filmik. A ja nie wiem, czy coś jeszcze zrobię. Raczej nie, więc zapraszam was do następnych filmików, które się pojawią. I pa!